Cześć, cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. A jedno z pytań, które zadaliście mi w komentarzach pod filmikami na Filipinach było, jaka jest cena, jaka jest cena noclegów tutaj, jak to wygląda? A dzisiaj chciałbym Wam troszeczkę na ten temat powiedzieć. Um, I zacznę od tego, że przedstawię Wam dom, w którym w tym momencie będę spędzał noc. Um, dokładnie jest to jeden dom, jeden wieczór właśnie um, będę spędzał w tym domu z tego względu, że potrzebowałem domu, w którym będzie mocne, stałe Wi-Fi, bo chcę nagrać kilka materiałów, a bardzo ciężko, naprawdę bardzo ciężko znaleźć taki lokal. I znalazłem takie lokum. Zresztą zaraz zobaczycie, jak to wygląda. Już teraz możecie zerknąć sobie za mnie tutaj, no jak tu jest piękne. Pokażę Wam to lokum od środka, od zewnątrz, wewnątrz, jak to wszystko wygląda. Tak więc widzimy się zaraz. Okej, tak więc jesteśmy teraz na zewnątrz. I chciałem przedstawić Wam, jak to wygląda tutaj na zewnątrz. Jak widzicie, no do morza mam dosłownie kilka kroków. Zresztą za chwilę Wam pokażę to od góry. O, latają drony. Tutaj obok mam restaurację, bo tutaj sama willa wygląda w ten sposób. Są tutaj trzy, dosłownie trzy apartamentowce. Ja mieszkam w jednym z nich, a później mamy na środku i po prawej stronie. Cała willa wygląda w ten sposób. A mogę Wam to tylko tak zobrazować. Jest tu pełna ochrona, policjant, e, ochroniarz stoi, e, pistolet, wszystko ma. Można tutaj naprawdę e, czuć się bezpiecznie, prawda? Um, jest miejsce na grilla, jest kosz, hamak, jak ktoś chce i tak dalej. Także kilka fajnych rzeczy. Tutaj taki, taka altanka z widokiem na, na przepiękne, naprawdę przepiękne morze. E, czekajcie, ja Wam jeszcze pokażę tutaj, jak to wygląda, e, jak sobie byśmy tutaj wyszli. Wiem, że tutaj są gdzieś klify też do skakania, ale prezentuje się to dokładnie w ten sposób. Patrzcie, kochani, tutaj nie można skakać, tutaj oczywiście za płytko, ale są miejsca, w których można spokojnie skakać. O, chyba nawet tam. I tak to się prezentuje, kochani. Słońce teraz nieźle daje, jest naprawdę świetnie. Tu jest piękne morze.
E, jeszcze Wam pokażę, jak to wygląda tutaj. No willa się prezentuje w ten sposób. Um, zanim przejdziemy do ceny, chcę Wam pokazać wszystko z zewnątrz i wewnątrz po prostu. Tu jest miejsce na grilla, są e, <laughs> przeróżne rzeczy. E, można sobie wynająć jakiś tam, e, znaczy to jest wszystko w cenie, wynająć sobie, wziąć sobie kajak, popływać, hej, a po, ponurkować i tak dalej, i tak dalej. Tak więc tak to wygląda. Tutaj już sobie ekipa jakaś będzie pływać, nurkować, chyba jakiś kajaczek, coś będą ogarniać i lecą z koksem. A tymczasem, hello, no, wszyscy są uśmiechnięci, fajni. Nie ma tutaj żadnej spiny, to jest właśnie, to jest właśnie, to są właśnie Filipiny. Policjanci ci machają, pytają, ci pomagają, a u nas w Polsce jak idziesz do policjanta, to po prostu <laughs> nawet strach podejść, bo co on powie, co zrobi, to jest kurwa masakra. Ale dobra, zostańmy przy domu. Tak więc wchodzimy do mojego apartamentowca, który mam tę dzisiejszą noc. Na pierwszy rzut oka, kochani. Ogromne pomieszczenie, naprawdę ogromne pomieszczenie. Jak widzicie, telewizor z płaskim ekranem, e, dużo gadżetów takich na półkach. A świetny tutaj wersalka, sofa, jak to nazwać. Dużo miejsca, naprawdę dużo miejsca. Kuchnia, pełny sprzęt, kuchenka, pff, kubki, nie kubki, tutaj jakieś tam na wino, na winko, na jakieś tam inne bajery. E, talerze, łyżki, nie łyżki, woda ciepła, zimna. Na Filipinach bardzo często jest tak, że w hotelach macie, w motelach, hotelach macie zimną wodę, w tych lepszych oczywiście jest też ciepła. A jak widzicie, kubeczki a, Starbucksowe też są. <laughs> Okej. Okay. I tak wygląda dół, kochani, tylko że to nie wszystko. Oczywiście klimatyzacja jest w każdym pomieszczeniu, jeżeli o to chodzi, no bo na Filipinach jednak łazienka pierwsza wygląda w ten sposób. Oczywiście prysznic, wanny tutaj nie robili. Prezentuje się to naprawdę świetnie. Siemano, coś takiego, kabina prysznicowa, kibelek. I tutaj kolejny room. Kolejny room wygląda w ten sposób. Podwójne łóżko, piętrowe, to znaczy się. Tutaj też jest klimatyzacja, chociaż w tym pokoju akurat nie jest dość chłodno. Jest tutaj dwadzieścia trzy stopnie w tym pokoiku. Jest to pokoik, jak widzicie, taki malutki, po prostu żeby się wyspać i lecieć sobie dalej. Tutaj tak to wygląda. O, tam mają podobny taki biały, chociaż on jest troszeczkę inny. I tak to tutaj wygląda. Taki rumik, zasady. I lecimy sobie dalej, kochani. Tutaj jest jakaś tam spiżarka na jakieś tam bajerki. W ogóle to dzisiaj tutaj pan malował troszeczkę mi tutaj, bo od grudnia jest dopiero ten, apa- ten apartamentowiec od, do wynajęcia i dzisiaj zrobił jakieś poprawki. Wejdźmy sobie na górę. Powierzchnia jest niesamowita, naprawdę.
I tutaj na górze są oczywiście sypialnie, ale już Wam pokazuję, jak to wygląda. Wchodzimy sobie do pierwszej. Kochani, lampa oczywiście, ogromne łóżko, duży wiatrak, przepięknie to wygląda, klimatyzacja jak najbardziej. Tutaj oczywiście już mój laptop, na którym zaraz będę Wam zgrywał <laughs> e, filmiki i inne bajery. Tutaj jest taka przestrzeń, tu sobie można, nie wiem, coś porobić, na przykład poćwiczyć, pompki sobie tu można porobić. I tu jest router oczywiście od internetu. A tutaj mamy oczywiście szafeczki. I otwieramy drzwi do kolejnej tutaj toalety, ubikacji, prysznic, lustro, wszystko jest pięknie pachnąco i ręczniki jak najbardziej, wszystko jest. No apartamentowiec, po prostu bajka, no po prostu bajka. Wchodzimy sobie do drugiego pomieszczenia, które jest na górze. Kochani, prezentuje się ono następująco. Kolejne wielkie łóżko, sypialnia, oczywiście wiatraczek, yy, klima, szafeczki, tutaj ogromna szafa duża. No po prostu coś pięknego, naprawdę coś pięknego. Jest tutaj dość ciemno, bo jest zasunięte wszystko. Na zewnątrz z tego pomieszczenia wygląda to następująco. Oczywiście tam już jakbyśmy pojechali, tam jest Santa Fe, cała wioska, jesteśmy teraz w Santa Fe. Możemy sobie odsunąć i tak sobie zerknąć, o. Tak to, kochani, się prezentuje. Przepiękne miejsce. I to jest drugi rumik. Um, I tutaj oczywiście jest kolejna łazieneczka, prysznic, lusterko. Wszystko jest. Po prostu dla mnie to jest coś pięknego. Zaraz Wam powiem cenę. Zaraz Wam powiem cenę za ten cudowny apartamentowiec. Um, I teraz tak. Zejdziemy sobie, albo nie będziemy sobie schodzić na dół. Tylko pokażę Wam po prostu, jaki ja mam z mojego salonu, sorry, z mojej sypialni widok. Wychodzimy sobie na zewnątrz. Jedne rolety. Macie pierwsze rolety, macie oczywiście jakaś zasłona. Pierwsze rolety macie z moskitierą, bo jak wiecie, to jest tropik, tutaj jest dużo przeróżnych muszek, a, owadów i tak dalej, które się mogą przedostać. Tak więc pierwsze są z moskitierą, drugie są, żeby po prostu sobie otworzyć normalnie. Tak więc otwieramy sobie normalnie, wychodzimy sobie na taki tarasik tutaj mamy. Nie wiem, jak to będzie widać teraz, ale chyba jest ok. I tutaj, kochani, patrzcie się to. Patrzcie się na to. No po prostu coś niesamowitego, jaki tu jest widok. Coś po prostu niesamowitego. Tam jakaś kuska sobie jęczy. Coś po prostu niesamowitego, kochani. Tutaj jest ta restauracja, co wam mówiłem. No po prostu bajeczne miejsce. Miejsce po prostu bajka. No. Takie coś to jest wow.
I taki apartamentowiec, kochani. Czekajcie, zejdę na dół. No to tak jeszcze na koniec. Czas na moje mango. Przepyszne, cudowne mango i bananki. A jak braknie, to tu jeszcze mam coś w zanadrzu. Jakieś mango, jakieś bananki, jakiś tam ananas jeszcze jest. <laughs> Ok, pozdrawiam Was. W razie jakichkolwiek pytań, kochani, piszcie do mnie. Śmiało.